Nie no, kurwa, bez jaj, bez takich pytań, są pewne granice, nie? Żebym miał kupić Teslę, to bym chyba musiał, kurwa, wejść na to drzewo, tam, na sam czubek i pierdolnąć z tego drzewa na główkę. Albo nie wiem, wpaść do rozdrabniarki, czy jeszcze coś innego, bo nie wyobrażam sobie, żebym miał z własnej nieprzymuszonej woli, kurwa, kupić to gówno i tym gównem jeździć, tak? No przecież ten samochód robi z człowieka kalekę, tak? Tak samo jak te wszystkie cybertraki właśnie i inne tamte gówna, które same parkują, same się tankują i srają za ciebie. No niedługo człowiek już niczego nie będzie potrafił, tak? Jak będzie później musiał przesiąść się na zwykły samochód, to się okaże, że zapomniał, kurwa, jak się biegi zmienia, gdzie jest sprzęgło, gdzie jest gaz, tak? Człowiek musi trochę myśleć, bo jak człowiek myśli, to wtedy się rozwija, tak? Połączenia neuronowe działają, szare komórki dobrze pracują, a nie, że z człowieka się, kurwa, robi debil, tak? Także ja jestem za nowoczesnością jak najbardziej, ale jeśli chodzi o motoryzację, jestem tradycjonalistą i taka V6, jak mam u siebie we Wranglerze, to jest, kurwa, absolutne minimum, tak? Samochód musi brzmieć i samochód musi być taki, że to ty masz nad nim kontrolę, a nie on nad tobą. Takie jest moje, kurwa, zdanie. Żadnej jebanej Tesli.